Muzyka rockowa. Moim zdaniem to najbardziej ponadczasowy gatunek muzyczny w całej historii. Dziś przyjrzymy się właśnie temu, co najpiękniejsze w tej muzyce, czyli rockowe ballady. Ama za mikrofonem i zapraszam na listę pięciu subiektywnie najlepszych zagranicznych ballad rockowych. W historii rockowej muzyki powstało mnóstwo kapitalnych i legendarnych ballad. Wybór miałam niesamowicie trudny, ale postarałam się zebrać w listę te, które powodują u mnie ciary, wzruszenie, radość czy gęsią skórkę. Także zapraszam na listę, którą układałam według własnego uznania. Three Doors Down, Here Without You. Szósty kawałek z drugiej płyty amerykańskiego zespołu o nazwie Away from the Sun, wydanej dwunastego listopada dwa tysiące drugiego roku nakładem Universal Music Group. Utwór jest też singlem promującym wydawnictwo. Swoją małą klasyfikację rozpoczynam najbardziej nieoczywistym i najnowszym kawałkiem z całego zestawienia. Pamiętam, że gdy pierwszy raz go usłyszałam, od razu się w nim zakochałam i został ze mną do dzisiaj. I co najlepsze, nadal słucham jej z tym samym uśmiechem na twarzy i wsłuchuję się w kapitalny głos Brada Arnolda. Idealnie wpasował się w ten wolny i świetny podkład muzyczny. Majstersztyku całości dodaje również klip. Prosty, ale klimatyczny. Nie da się go pomylić z żadnym innym. Mimo że sam utwór posiada raczej smutny tekst, jest jednym z moich ulubionych. Dlatego też wylądował tutaj wśród. Aerosmith Crazy. Jedenasta piosenka z jedenastego albumu studyjnego legendarnej amerykańskiej kapeli o nazwie Get a Grip, wydanego dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku nakładem Geffen Records. Utwór jest również promującym wydawnictwo singlem. Teraz przyszła kolej na jedną z najbardziej znanych rockowych ballad. Steve Tyler i reszta zespołu stworzyli utwór wręcz ponadczasowy. Fantastycznie zagrany, z kapitalną gitarową solówką oraz przepięknie zaśpiewany. Zresztą, jak to wokalista miał zawsze w zwyczaju, słucha się tego naprawdę kapitalnie. Nie można przejść obok tej piosenki obojętnie. A w dodatku ten klip, z którego bije taka młodzieńcza fantazja i szaleństwo. Tekst tej ballady mówi o miłosnym rollercoasterze, jaki przeżywa bohater, i to wszystko złożone ze sobą w całość tworzy wspaniały utwór.
Bryan Adams, Everything I Do, I Do It For You. Dwunasty kawałek z szóstego albumu studyjnego kanadyjskiego artysty o nazwie Waking Up the Neighbors, wydanego przez A and M Records dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Piosenka promowała album. Na trzecim miejscu umieszczam wielkiego i jedynego w swoim rodzaju artystę. Jego głos jest jedyny w swoim rodzaju. Piękny i hipnotyzujący. Wokalista tworzy naprawdę świetną muzykę, a ten singiel jest tego świetnym przykładem. Moim zdaniem to jeden z największych jego przebojów, a w dodatku z bardzo prostym i czarno-białym klipem, który tworzy niesamowity klimat. Uwielbiam tutaj też linię gitary, która ma swoją niepowtarzalną magię. Scorpions, Send Me an Angel. Piosenka kończy wydany szóstego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku album Crazy World, który jest jedenastym studyjnym w historii niemieckiego zespołu. Płyta została wydana nakładem Vertigo Records, Mercury Records i Polygram. Utwór jest singlem promującym płytę. Drugie miejsce na moim osobistym podium zajmuje kawałek, który jest moim zdaniem najpiękniejszym, jaki w całej swojej historii stworzył zespół Scorpions. Głos wokalisty Klausa Meine jest tak cudowny, że aż przeszywa na wskroś. Gdy wyciąga wysokie tony w refrenie, czuję gęsią skórkę. To po prostu ballada przez wielkie B. Kawał muzycznej maestrii, który ma w sobie wszystko, co najpiękniejsze w muzyce rockowej. Kapitalną sekcję gitarową, cudowny głos wokalisty i jedyny w swoim rodzaju klimatyczny klip. Guns N' Roses Don't Cry. Czwarty kawałek z pierwszej części dwupłytowego albumu Use Your Illusion, wydanego siedemnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku nakładem wydawnictwa Geffen Records. Piosenka jest singlem promującym całe ogromne wydawnictwo. Tak, moim zdaniem Don't Cry to najlepsza ballada rockowa. Jest to moje subiektywne zdanie. Po prostu ten utwór ma w sobie coś, czego nie mają te wszystkie, które znajdują się w tym rankingu poniżej. Niepowtarzalną energię, jaką przekazuje Axl Rose swoim głosem oraz Slash swoją gitarową solówką. Cały zespół stanął tu na wysokości zadania i stworzył kompozycję legendarną, którą może dziś cieszyć się kolejne już pokolenie słuchaczy.
W dodatku ten teledysk. Trzeba przyznać, że jest jedyny w swoim rodzaju i potrafi zaciekawić. Za każdym razem, gdy słucham tej kompozycji, pochłaniam każdą nutę i celebruję ten moment. Kocham ten kawałek. Zdaję sobie sprawę, że na liście nie znajdują się kawałki, które można uznać za te największe i najbardziej znane ballady rockowe. Choć znalazło się tu kilka bardzo ważnych dla muzyki rozrywkowej hitów. Jest to jednak, jak wspomniałam wcześniej, moja subiektywna lista. Wy, jeżeli macie swoje topki, oczywiście zostawcie je w komentarzu pod filmem. Jestem ciekawa, jakie są wasze ulubione rockowe ballady. To by było na tyle. Ja standardowo zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów, a jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!